Witam w kolejnym odcinku na wingview kropka net. Niestety lato dobiegło już do końca, czas więc na taki odcinek, który podsumuje tę piękną porę roku. Myślę, że najlepiej dokonać takiego podsumowania, przyglądając się lotnictwu w kraju, który jest turystyczną atrakcją, można powiedzieć turystyczną perełką. Zapraszam Was dziś do Czarnogóry. Państwo to powstało w wyniku referendum niepodległościowego przeprowadzonego w dwa tysiące szóstym roku i na skutek rozwiązania federacji z Serbią. Chociaż Agencja Lotnictwa Cywilnego Czarnogóry została powołana do życia dopiero w dwa tysiące dziewiątym roku, początki lotnictwa na tym obszarze datuje się o wiele, wiele wcześniej. To między innymi o nich chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć, a także odpowiedzieć na pytania, dlaczego port lotniczy w Podgoricy ma kod T G D oraz co otrzymali w prezencie budowniczowie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku. Zapraszam! Skoro już wspomniałem o stolicy Czarnogóry, a na ekranach widzicie podejście na lotnisko w Podgoricy, to właśnie w tym mieście rozpocznijmy naszą lotniczą, bałkańską przygodę.
Historia lotnictwa pasażerskiego w Podgoricy rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku. Wówczas operowały tutaj rejsy krajowe z Belgradu.
Wydawane w tamtym okresie gazety opisały pierwsze lądowanie samolotu pasażerskiego w Podgoricy, oglądane zresztą przez kilka tysięcy osób, jako przybycie ptaka z silnikiem. Wspomniany statek powietrzny przyleciał z Belgradu przez Sarajewo i zawitał do Podgoricy krótko przed jedenastą rano. Już w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku w mieście odbyły się pokazy lotnicze. Było to duże wydarzenie, które ściągnęło aż dziesięć tysięcy osób z całej Czarnogóry. Niestety, podobnie jak w przypadku wielu innych europejskich krajów, rozwój lotnictwa cywilnego zatrzymał wybuch drugiej wojny światowej. Następny rozdział otworzył się więc dopiero pod koniec kolejnej dekady.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku po drugiej wojnie światowej loty zostały wznowione, tym razem przez jugosławiańskie linie J A T. W obecnej lokalizacji lotnisko znajduje się od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku.
W tym miejscu warto jednak wrócić do pytania z początku odcinka. Dlaczego właściwie lotnisko w Podgoricy ma trzyliterowy skrót T G D? Odpowiedzi na tę zagwozdkę najlepiej poszukać w samej Czarnogórze.
Jeżeli chodzi o trzyliterowy kod lotniska T G D, to jest on zaszłością historyczną. Do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku miasto Podgorica nosiło nazwę Titograd i podobnie jak Petersburg czy Astana, a dziś Nursultan, zachowało historyczny kod.
Obowiązująca od tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku nazwa Titograd jest doskonale widoczna na jednym ze zdjęć zachowanych w archiwach spółki Lotniska Czarnogóry. Zagadka rozwiązana, wróćmy więc do historii portu lotniczego.
W latach sześćdziesiątych służył on przede wszystkim do obsługi rejsów krajowych operowanych przez J A T na samolotach D C dziewięć do Belgradu.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku lotnisko w Titogradzie zostało zmodernizowane, a jego budowniczowie w dowód uznania od władz socjalistycznych otrzymali, uwaga, złote zegarki. Trzeba przyznać, że to dość nietypowe podarki jak na epokę rządów klasy pracującej. I tak oto dochodzimy powoli do czasów współczesnych. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku Titograd zmienia się w Podgoricę, a w dwa tysiące trzecim roku J A T, czyli jugosławiańskie linie lotnicze, przekazują lotnisko w Podgoricy rządowi Czarnogóry. Decyzja ta stanowi jeden z impulsów do dalszego rozwoju stołecznego lotniska. W maju dwa tysiące szóstego roku do użytku zostaje oddany nowy terminal, który służy pasażerom do dziś. Aktualnie port lotniczy Podgorica-Golubowci obsługuje około miliona dwustu tysięcy pasażerów rocznie. Dysponuje drogą startową o długości dwóch i pół tysiąca metrów i jest jednym z dwóch lotnisk w Czarnogórze przyjmujących podróżnych.
Port lotniczy w Podgoricy to także siedziba założonych w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku linii Montenegro Airlines. Dziś w skład floty przewoźnika wchodzi sześć samolotów, dwa Fokkery siedemdziesiąt, trzy Embraery sto dziewięćdziesiąt pięć oraz wypożyczony z Rumunii Boeing siedemset trzydzieści siedem trzysta.
W przeszłości, w dwa tysiące piętnastym roku, miałem nawet okazję skorzystać z usług tego przewoźnika i odbyłem dwie podróże na trasie Belgrad-Podgorica, Podgorica-Belgrad dwoma samolotami Fokker sto. To tyle, jeżeli chodzi o czarnogórską stolicę. Tymczasem zapraszam Was na wycieczkę, na podróż do Tivatu, urokliwego miasteczka położonego nad Zatoką Kotorską. To właśnie w tym mieście zlokalizowane zostało drugie lotnisko obsługujące podróżnych przybywających i odlatujących z Czarnogóry. O samym Tivacie warto tylko dodać, że to wyjątkowo urokliwe miejsce. Za sprawą położenia nad Zatoką Kotorską i wśród gór robi ono naprawdę niesamowite wrażenie. Tymczasem przyjrzyjmy się bliżej lokalnemu portowi lotniczemu.
W zeszłym roku przewinęło się przez niego milion dwieście tysięcy pasażerów. Sam port lotniczy obsługuje przede wszystkim obręb Zatoki Kotorskiej, a więc takie miejscowości jak Kotor, Tivat czy Budwa.
Po drugiej wojnie światowej lotnisko było wykorzystywane przede wszystkim do szkolenia skoczków spadochronowych. Dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku wybudowany został terminal, który jest widoczny na archiwalnym zdjęciu. W latach sześćdziesiątych odlatywały stąd samoloty D C trzy i Iły czternaście obsługujące rejsy do Skopje, Zagrzebia i Belgradu. Warto podkreślić, że cały czas operacje wykonywane były na trawiastej drodze startowej, a asfaltowy pas powstał dopiero na początku lat siedemdziesiątych. Jego budowa widoczna jest na archiwalnej fotografii.
Niestety w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku trzęsienie ziemi, które nawiedziło Tivat, doprowadziło do dużych zniszczeń w porcie lotniczych, także niezbędna była jego odbudowa. Jeżeli chodzi o bardziej współczesne wydarzenia, podobnie jak port lotniczy w Podgoricy, lotnisko w Tivacie zostało przekazane rządowi Czarnogóry przez J A T w dwa tysiące trzecim roku. W podobnym okresie jak stołeczny port zostało ono poddane modernizacji, a dziś dysponuje dwoma terminalami i długą na dwa i pół tysiąca metrów drogą startową. Co ciekawe, kiedy przyszedłem z wizytą na lotnisko, było ono już nieczynne, gdyż tego dnia wystartowały już wszystkie zaplanowane rejsy. Tak oto dobiegliśmy do końca tego odcinka. Na końcu chciałbym Wam pokazać jeszcze tylko Wyspę Świętego Stefana, jedną z większych atrakcji Czarnogóry. Jak zwykle zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, a także do odwiedzania strony na Facebooku. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.